Spożycie alkoholu we Francji, są badania, marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku do marzec dwa tysiące dwudziestego roku okazało się, że wzrosło dwanaście procent. Podobnie myślę, że u nas też.
Cały problem z alkoholem pojawia się wtedy, kiedy alkohol staje się środkiem znieczulającym. Tylko wtedy staje się dla człowieka zagrożeniem. Kiedy głowa, głowa boli, bierzemy często środki przeciwbólowe. Podobnie działa alkohol. Jeśli życie boli, to on pięknie znieczula i wtedy zaczyna się problem. A czy to będzie na plaży, czy w zaciszu domowym, czy to będzie w pracy, to już jest wtórne. Nie demonizujmy alkoholu jak gdyby przy stole, demonizujmy alkohol jako środek, który ma coś, ma pomóc żyć.
Zauważyliśmy, że osoby, nawet te, które wcześniej miały problem z alkoholem i były w fazie remisji kilkuletniej czy kilkunastoletniej, w fazie właśnie pandemii zaczęły z powrotem sięgać po alkohol.
Kiedy alkohol zaczyna być naszym realnym problemem, kiedy rzeczywiście staje się środkiem przeciwbólowym czy wręcz znieczulającym.
Przede wszystkim towarzystwo, czyli ludzie, którzy znajdują się razem, szczególnie ludzie młodzi, mają gdzieś tam te hamulce rozluźnione. To fakt. Natomiast młodzi ludzie z drugiej strony na tyle dużo ze sobą przebywają, że też te swoje hamulce znają. Ja bym z tego akurat takiego ogromnego problemu nie robił. Że, że, że gdzieś tam na tych wakacjach sobie wypijemy. My siebie powinniśmy obserwować w ten sposób, że, że alkohol powinien nam być niepotrzebny. Czyli jest dodatkiem, ale on nie jest konieczny. Jeśli jest konieczny, to już jest informacja dla nas, że powinniśmy o tym poczytać troszkę, powinniśmy się zastanowić. To jest sześć kryteriów uzależnienia. Nie znamy ich. Prze, przechodzień tutaj by nie odpowiedział, jakie są to kryteria. Trzeba o tym poczytać, trzeba się tego nauczyć i trzeba siebie obserwować zawsze.
Gdzie szukać pomocy, gdy zauważymy u siebie niepokojące objawy?
Może być pomoc w ośrodkach takich jak nasz, prywatnych, gdzie świadczymy usługi całodobowe, odtrucia, terapię stacjonarną, jak również w sieci naszych poradni, gdzie terapeuci przyjmują ambulatoryjnie, telefonicznie, jakby udzielając teleporad.
Nadchodzi moment, gdy jedynym rozwiązaniem jest pobyt w ośrodku. Składa się on z kilku etapów. W klinice Wolmed zaczyna się od detoksu pod opieką lekarską.
Pacjent, który trafia do nas po kilkudniowym ciągu alkoholowym, czy nawet po dłuższych jakichś okresach picia, najpierw jest detoksykowany, jest badany przez lekarza Ma badania laboratoryjne, określamy, jaki jest poziom elektrolitów, próby nerkowe, wątrobowe, morfologia i wtedy są dobierane odpowiednie leki detoksykacyjne. Podawane są kroplówki z elektrolitami, z glukozą i pacjent jest oczyszczany z produktów przemiany alkoholu.
Potem pacjent trafia na czterotygodniową terapię.
Mamy terapię przede wszystkim grupową, terapię indywidualną, warsztaty, wykłady, gdzie jest psychoedukacja. Pacjenci też mają do dyspozycji saunę, siłownię, jacuzzi, gdzie mogą po zajęciach intensywnych spędzić czas. Mają tutaj też boisko do siatkówki, boisko do piłki nożnej, mogą pograć w kosza, mają bilard.
Ważne jest, by po zajęciach terapeutycznych pacjent mógł porządnie się spocić.
Wysiłek fizyczny powoduje zwiększenie wydzielania endorfin, szczególnie dopaminy, około trzysta do trzystu pięćdziesięciu procent. Alkohol na przykład daje dwieście procent wyrzutu dopaminy, dobry seks sto procent.
Jednak nawet najlepsza terapia nie będzie skuteczna, dopóki pacjent nie przyzna, że naprawdę potrzebuje pomocy.
Trzeba wykazać zainteresowanie, minimalną wolę współpracy, żeby można było obalić mity, zaprzeczenia, które są wytworzone w, podczas tej choroby, bo choroba alkoholowa to jest choroba iluzji zaprzeczeń.